Cześć, witam Was serdecznie w moim kolejnym odcinku. Z samego początku, jeszcze zanim przejdę do omawiania naszego dzisiejszego bohatera, którego tu widzicie, chciałem Was serdecznie zaprosić do udziału w moim konkursie, który ogłosiłem przy okazji filmu o czubajce gwiaździstej. Zaglądnijcie, słuchajcie, głosujcie, dlatego że konkurs jest cały czas otwarty. A teraz dwa słowa wstępu na temat muchomora szarawego, bo to muchomor szarawy, czyli inaczej muchomor mglejarka, jest bohaterem dzisiejszego odcinka. Aczkolwiek mglejarką bywają nazywane różne grzyby z rodziny muchomorów bezpierścieniowych, do których zalicza się muchomor szarawy. Na moim kanale możecie znaleźć odcinek na temat muchomora rdzawo-brązowego, do którego oglądnięcia Was serdecznie zapraszam. Natomiast muchomor mglejarka, muchomor szarawy, ten, który tu widzicie, jest z nim bezpośrednio spokrewniony. Muchomora szarawego możecie znaleźć zarówno w lasach liściastych, jak i w lasach iglastych, na glebach kwaśnych, obojętnych, zasadowych. To nie ma dla niego znaczenia. Owocuje on w okresie mniej więcej już od lipca można go znaleźć, początkiem sierpnia na pewno, aż do listopada. W tej chwili mamy początek listopada i ten grzybek tutaj jeszcze całkowicie często jest możliwy do znalezienia. Słuchajcie, muchomora szarawego możemy pomylić z muchomorem rdzawo-brązowym, z muchomorem e, srebrzystym albo z muchomorem, słuchajcie, e, brązowo-oliwkowym. E, te wszystkie trzy muchomory, z którymi możemy go pomylić, są jadalne z grupy właśnie muchomorów bezpierścieniowych, a więc nie ma to większego dla Was znaczenia pod kątem ewentualnego ryzyka związanego z zatruciem. Dobra, teraz morfologia. Pięknie mi się tu udało znaleźć kilka fajnych owocników. Muchomor mglejarka, czyli muchomor srebrzysty, który tu oglądacie. Jak już powiedziałem, to muchomor jadalny. Jest to grzyb bardzo kruchy, a więc jeżeli go chcecie zbierać, musicie zawsze kłaść go na wierzchu koszyka, dlatego że on bardzo łatwo ulega złamaniu. Czekajcie. O, i o, właśnie. Usiłowałem jednego wyjąć i od razu mi kapelusz odpadł, zanim go dobrze dotknąłem. Bierzemy drugiego. O, i znowu ta sama sytuacja. Nie mam szczęścia.
Czekajcie, z trzecim spróbuję. O, trzeci udało mi się wyjąć w całości. Dość ciekawa sytuacja, o której wam za chwileczkę powiem. Ale fajnie, że wszystkie trzy są troszeczkę inne. Eee, popatrzcie się, tutaj na tym owocniku widać to perfekcyjnie, jak wszystkie muchomory, on wyrasta z jaja. Cecha charakterystyczna muchomorów, czyli jajko, którego później pozostaje tylko osłona. Część tej osłony pozostaje na kapeluszach muchomorów, tak jak w tym przypadku. Stąd są plamki u muchomora czerwonego, że ta oto osłona, która jest, ona się po prostu rozpada. Osłona całkowita, ona się rozpada i w przypadku muchomorów bezpierścieniowych przeważnie zostaje jako taka długa falbana wokół trzonu, natomiast często też część potrafi wylądować na kapeluszu. W przypadku muchomora czerwonego zdecydowanie większa część ląduje na kapeluszu, ale nie o muchomorze czerwonym dzisiaj chciałem mówić. Muchomor szarawy. Kolor kapelusza. Wszelkie odcienie szarości. I tutaj zobaczcie, młody muchomorek, bardzo jasno szary, aczkolwiek spotykałem już i młode, bardzo młode muchomorki z ciemnoszarym kapeluszem. Troszeczkę starszy muchomorek, odcień jest już, słuchajcie, e, ciemniejszy i potem jeszcze ciemniejszy. Najczęściej właśnie bez łatek na kapeluszu, ale potrafią te łatki się na kapeluszu również pojawić. Najważniejsza cecha, silnie prążkowane brzegi kapelusza. Tu u większości mglejarek jest to występujące, mglejarek, czyli muchomorów bezpierścieniowych, jest to występujące. I garbek. Ten garbek może być delikatny, tak jak w tym przypadku. Na środku widzicie delikatny garbek. Tutaj ten garbek prawie już zanikł, ale w tym przypadku na przykład jest bardzo wyraźny. Popatrzcie się. Jeżeli chodzi o trzon, te trzony, słuchajcie, mają e, mm, przeważnie nie mają, znaczy mają ma, ma delikatny bardzo wzorek zygzakowaty. Czekajcie, albo tu jeszcze tego uwolnimy. O. Albo tego wzorka nie mają, tak jak tu jest gładki, albo mają nawet wzorek bardzo wyraźny, tak jak w tym przypadku. I to jest to, co zauważyłem na początku, że fajnie, że udało mi się znaleźć wszystkie e, trzy rodzaje trzonu, mianowicie trzon bez wzorka, trzon z wzorkiem bardzo delikatnym, jak ten czy ten, I trzon z wzorkiem bardzo wyraźnym. Jeżeli ten wzorek jest bardzo wyraźny, to odcień tego trzonu jest w kolorze szarym. Tak samo jak w przypadku tutaj, znaczy tutaj, gdzie nie ma wzorku, to jest on czysto biały. Tam, gdzie wzorek jest delikatny, jest biały z delikatnym szarym nalotem, a tu, gdzie jest wyraźny, to ten nalot jest po prostu bardzo, bardzo szary. Blaszki, słuchajcie, blaszki jak u wszystkich muchomorów są w kolorze białym, niedorastające do trzonu, czyli wolne. Czekajcie, może lepiej będzie mi ostrość złapać na tych kapeluszach, które mi się połamały. O, widzicie? Niedorastające do trzonu blaszki, dość gęste. Nie są kruche tak bardzo jak w przypadku e, gołąbków, ale również kruche. Popatrzcie się. U gołąbków te blaszki są mega kruche, tutaj one są też kruche, więc jak gdyby cecha taka dość nietypowa, którą moglibyście pomylić z gołąbkiem, aczkolwiek gołąbek oczywiście wiecie, że wygląda zupełnie inaczej. Czy te grzyby mają zapach? Żapa, zapach mają niewyczuwalny, ja tutaj żadnego zapachu nie czuję. W smaku, no cóż, słuchajcie, jest to grzyb bardzo delikatny, zarówno w smaku, jak i w zapachu. Hmm, znaczy zapachu nie ma, natomiast smak ma bardzo delikatny. Znam osobę, bo jest to moja sąsiadka, która te grzyby bardzo lubi i ceni. Uważa, że to jest jeden z najlepszych grzybów dla niej. No, dla mnie aż takiego waloru smakowego nie ma, ale często w moim koszyku ląduje. Słuchajcie, co jeszcze chciałem powiedzieć? Aha, lokalnie te grzyby nazywane są też panienką, więc to jest taka ciekawostka, aczkolwiek również na rdzawo-brązowe, czyli tak jakby na pozostałe muchomory, na które mówią mglejarka, to i potrafią powiedzieć panienka. Z tym się przynajmniej spotkałem. No i to tyle.